Słuchajcie, jestem pod Dealzem. To, co się tu odpierdziela, to jest po prostu szałpał. Co? Uważajcie, patrzcie na to. Wiadomo, po co tu przyszliśmy, co nie? Ups, zaciągnęłam ten. <laughs> Dobra, wzięłam duży koszyk, bo nie obędzie się. No widzę. I tu są...
Ale my to mamy.
Tak, to mamy. To mamy z zeszłego roku. I to też mamy z zeszłego roku. To w ogóle wygląda jak wystawka z zeszłego roku. Mi się wydaje. Dobra, wchodzimy w moją aleję. Tutaj na razie sobie odpuszczamy, bo tutaj są ozdoby, żeby się ubrać i za chwilę wejdziemy tutaj na słodycze, ale my idziemy tutaj. Jakby wam pokażę, co tutaj jest. A potem się będę zastanawiała, co brać. Na pewno to. Tylko kurde, ja mam ciemne drzwi. To nie będzie w ogóle tego widać. My nie mamy nigdzie jasnych drzwi w domu, nie?
To? Nie.
Dobra, jeden zakup mniej.
Ja mam białe.
To ty możesz sobie to wziąć na drzwi. To jest super, trick or treat.
Ej, weźmy to.
Słuchajcie, to są takie balony. No dobra, weź. Ja dzisiaj tu w ogóle, słuchajcie, szaleję. Dostałam pieniądze na urodziny i po prostu <laughs> wszystkie je wydam na to. Ej, czegoś mi tu już brakuje. Nie podoba mi się to. Hanka, mówiłaś, że wszystko podokładali i wszystko jest na bieżąco.
Ja bo wszystko tak podokładali, było mało wszystko, dosłownie wszystko było.
Ale słuchajcie, naprawdę dużo rzeczy... O jest, to jest fajne. Dużo rzeczy jest z zeszłego roku, także nie wydam tutaj dużo, widzę. Ale widzę, że pozabierali już częściowo. Częściowo pozabierali rzeczy.
O, idę po jeden kubek już, bo...
A, i kubki są, tam jest cała ściana kubków. To jest świetne, tylko kurde, szkoda, że to jest... Jezus Maria, moje dziecko się będzie bało tego. Nie wiem, czy to wziąć, cholera, bo trochę się boję o Filipka, bo Filipek jednak jest bardzo taki, wiecie, jeszcze wrażliwy. Chociaż to, co kupiłam teraz, słuchajcie, w tym... Jaki wzięłaś kubek? Ten i ten, dobrze. Słuchajcie, patrzcie, ile kubków jest. Fajne są te z tym. Buni musimy wziąć.
Ale bo nie mam ten pomarańczowy.
Ale tego nie ma. Musimy wziąć Buni, bo Bunia mnie tutaj opierdzieli, że nie wzięłam. Bo oni nie mają Dealza. A pomarańczowe są też ze srebrnymi tymi, nie wiem, czy widzisz. Dobra, słuchajcie, idziemy. A, jeszcze jedna ściana jest tutaj. Także idziemy wybierać.
Weźmy tutaj to, o to.
To jest w ogóle piękne.
No to weźmy to.
Zobaczcie, z motylami. Ja pierdzielę, co to ma wspólnego z Halloweenem? Nic, to po prostu ładne. <laughs> Ale to jest świetne. To jest świetne i to powinno się świecić, ale chyba się nie świeci. Ale to jest fajne. Powiem wam, że ekologia to jest ważna dla mnie rzecz, ale na Halloween ekologia po prostu na chwilę siada. Ale to wszystko wykorzystujemy co roku, więc nie jest tak źle. Powiedzmy to sobie szczerze. Wpadłam w szał po prostu zakupów halloweenowych. Moja Hanka patrzyła na mnie tak. Patrzyła, czy ludzie patrzą.
Ja byłam zażenowana.
Patrzyła, czy ludzie patrzą na nas. <laughs> Ale dom będzie jak nawiedzony dom. Nie no, generalnie są fajne, spoko, fajne rzeczy. Ale żeby to fajnie wyglądało, no to trzeba kupić więcej, no bo na przykład są takie fajne świeczki, które tak fajnie okapią później, jak takie, wiecie, krwawe. Gdzie na przykład kwestia mojego Filipa, to do niego to nie ruszy. I na przykład, wiecie, 3 świeczki kosztują na przykład 6 zł, ale już 3 świeczniki kosztują 30, no więc kupiłam te 3 świeczniki, a te 3 pozostałe, bo kupiłam 6 świeczek, czyli 3 i 3, zobaczycie zresztą. Te 3 następne to już pomyślałam, że gdzieś przyczepię do czegoś tam, jakiejś tam podstawy. No ale zobaczymy. Generalnie sporo. No nie kupiliśmy tego tak dużo wcale, tak mi się nie wydawało dużo.
Nie no, tylko dwie reklamówki.
<laughs> Tylko bibelotów trochę tak było więcej. Dobra, rajstopy sobie kupiłam. Dobra, muszę kończyć. Potem wam pokażę, co jest. Co kupiliśmy. Muszę wam powiedzieć, że Dealz to jest zdecydowanie mój ulubiony sklep, jeżeli chodzi o Halloween i w ogóle o ilość tych rzeczy, które tam się znajduje. Tak jak widzieliście, jak weszłam, to po prostu wparowałam jak dzieciak pod choinkę. No i cóż, no pokupowałyśmy troszeczkę rzeczy, zaraz wam teraz zaprezentuję. <clears throat> I no, to jest o tyle fajne, że są rzeczy, które są, można powiedzieć, długoletnie, no bo to jest taki jakby, nie wiem, plastik czy coś, ale wiecie, to będzie służyło nam dłużej. Zobaczcie, mamy kobitkę, która zamienia się w taką czachę. To są najbardziej chyba straszliwe rzeczy, które kupiłam. Ja w ogóle tutaj nie mam jak się rozkładać, bo tego jest po prostu tak dużo, że nie wiem, jak ja to się zmieszczę w tym moim małym pokoiczku. Tu jest, o proszę bardzo, pan, który nagle traci <laughs> nos. Tu jest pani, która dostaje zęby. W sumie ona, te oczy jej się takie robią jeszcze, ale ona sama w sobie ma jasne te oczy, mogli je trochę przyciemnić. Ona w ogóle sama w sobie jest spooky. Nawet nie potrzebuje tych zębów, wygląda po prostu tragicznie. Ten jest okropny, po prostu to jest taki, niby się nic nie dzieje, ale ta, słuchajcie, gęba się otwierająca. Czekajcie, bo to, żeby to było widać. Niektóre są takie bardzo, że zobaczcie, ledwo widać tą zamkniętą buzię. I w ogóle tą inną twarz. Tutaj to praktycznie w ogóle nie widać tej innej twarzy. Tylko już jak się idzie, to już widać tego strasznego. Ta jest fajna. Ta jest fajna, bo ona ma, ona jest, to wiecie, jest kwestia zrobienia. Zobaczcie, jak to jest dobrze zrobione. Jest tutaj, jest praktycznie cała normalna, a jest tak, jest. Także to są najbardziej spooky rzeczy, ale moja Hania się na to uparła. Powiem wam, że ja bym tego nie kupiła, bo bałam się, że Filip się będzie bał, ale na szczęście się nie bał, więc nie jest tak źle. To kupiłyśmy na drzwi. To jest taki zawieszka, no i tutaj wieszą takie trzy czaszki. W sumie to jest... A, nie widać nic, właśnie nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie ten. Trzy mądrości, ale fajnie, teraz dopiero zauważyłam. Zobaczcie, trzy mądrości. Zarąbiste, tylko tutaj na uszach nie widać, żeby trzymał ręce, a nie no, trzyma. Trick or treat, tak jak mówię, na drzwi, żeby było wiadomo, że my tutaj przyjmujemy, jak to mówią, halloweenowców.
To będzie wisiało, w sumie to nie wiem, bo Hania to wzięła i mówi, że gdzieś powiesimy. Jeszcze nie mam pojęcia, gdzie powiesimy, ale oczywiście wszystko zobaczycie na Halloweeku. Na Halloweeku jeden z dni będzie właśnie ustrojenie mieszkania. To sobie wzięłam dla siebie, bo będę taką właśnie trochę pseudo Maleficent. Nie wiem, czy kojarzycie. Ona właśnie miała takie czarne rogi, więc sobie takie czarne rogi wstawiłam. To jest taka fajna, tu się kredą pisze po tym, są nawet jest kreda w komplecie, taka stojąca, wiecie, trumienka, o zobaczcie, tu sobie może coś napisać, trick or treat albo cokolwiek tam chcemy. Dalej mam taką świecącą, dużą, właśnie nie wiem, jak ona jest duża, szczerze mówiąc. Jest indoor i jest outdoor, więc można i na ten. Nie wiem, czy tego czasami nie dam na balkon. Na balkon zaraz wam pokażę, co jeszcze mamy. With two spooky spiders, więc no zobaczymy, jakie to jest, jakie będzie długie do podłączenia. Mamy 76 cm całości chyba. No zobaczymy. Na baterię, więc spoko, bo czyli nie trzeba w ogóle podłączać. Zobaczymy. Trzy baterie. No okej. Na razie, słuchajcie, odkładam to na bok, bo się obawiam tego, że zaraz nie starczy mi tutaj miejsca na stole. O, tutaj mamy jedna, to już chyba Wam pokazywałam, bo te kupowałam jeszcze w Teddym, jak się nie mylę. Właśnie te, ale zaraz Wam pokażę, że dokupiłyśmy inne na tą balkonową, chyba słuchajcie, mam całą torbę, ale staram się tak, żeby to się wszystko mi nie porozwalało. Kupiłam dwie lampki do dyni, bo będziemy wydrążać dynię w tym roku. No, dwie dynie będziemy wydrążać. Jedną dynię zawieziemy do mojej mamy prawdopodobnie, więc musimy to zrobić jeszcze w przyszłym tygodniu. I ona ma fajne żółte światło i się wsadza ją tak właśnie od góry, tutaj góry się otwiera, tak jak i tak trzeba ją wydrążyć, więc bardzo fajne. To chyba też jest na bateryjki 3, także super. Może mi się to już będzie mieścić. Kupiłam dwa zestawy tych świec, które ociekają tak fajnie krwiście. Tu jest po 3 sztuki. Je trzeba zapalić dopiero, żeby one tak fajnie wyglądały, ale bardzo fajnie się będą paliły. I do tego kupiłam, słuchajcie, świeczniki, ale do nich muszę dojść za chwilę. A tu mamy jeden na wierzchu nawet. Trzy takie świeczniki. One są równe, więc trzeba będzie po prostu je sobie tam gdzieś, nie wiem, wypalić jakoś nierówno, <laughs> może same się nierówno wypalą. Ale w każdym razie takie są trzy. Natomiast tą drugą trójkę pomyślałam, że gdzieś sobie tam po prostu przyczepiam do jakiejś tam podstawy. Zobaczymy, jeszcze mam już jeden pomysł, ale Wam na razie nie pokażę, bo na Halloweenku będziemy to robić. Tradycyjnie kupiłam jak co roku, bo to się wyrzuca. Zostają tylko te małe pajączki, ale i tak się wyrzuca je, bo one są takie dupne, więc to musi być taka pajęczyna, ona super wygląda na ścianach, więc to co roku jest.
To za chwilkę Wam pokażę, bo to Hania. To jest taka ciemny właśnie pseudo pajęczyna. I to planuję właśnie nad telewizorem, nie na oknie, ale nad telewizorem, bo tam mamy taką przestrzeń i na tym coś tam sobie pewnie zawiesimy. O, tu są dwa kolejne, które kupiłyśmy. Czyli tutaj będzie taki, zobaczymy, na ile nam to starczy. To jest troszkę szersze. Kupiłam te dwa, bo to są 3 metry. Chyba każdego 3 metry, tak mi się wydaje, albo po metrze, właśnie nie wiedziałam tego. Dlatego właśnie kupiłyśmy dwie, no bo jednak ten balkon trochę miejsca na nim jest, trochę tego będzie potrzebne. Tu kupiłam, słuchajcie, na drzwi, ale jeszcze nie widzę, gdzie to drugie jest na drzwi. Może jak dojdę do tego, to Wam pokażę. To jest takie, widzicie, tu są drzwi, to jest taka jakby folia, także to też będzie wieloletnie, to nie jest papier na jeden rok, tylko wieloletnie. Bardzo ładny jest wydruk, więc jest taki mega mocno kolorowy, więc będzie ładnie wyglądał, nie jest taki, widzicie, blady. No i tu jest wielki kocioł i tu się mikstury stoją na ten, także będzie fajnie wyglądało, będą chyba na moich drzwiach to będzie. I właśnie zniszczyłam sobie ten, ale ja go jakoś naprawię, mam nadzieję, bo tutaj, zobaczcie, mi się tutaj połamano. Znaczy nie wiem, czy ja to połamałam, czy kupiłam połamane, ale nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku miałam jeden żyrandol, ale inny, w tym roku są inne, więc w tamtym roku był taki bardziej w dół, a w tym roku jest taki szeroki. No i tam powiesimy sobie w innym miejscu, ale na pewno będę musiała tutaj w jakiś sposób czarnym tutaj gesso zakleję taśmą jakąś i sobie to załatam. Później mamy dwie takie ozdobne spółki, trochę te takie stojące. Oj. Tu jest jedna, tu nie widać, ale tu się świeci światełko w środku. Czyżby już mi padło? To trzeba zdjąć, a to później. Tu jest takie, to w sumie tego bym nie brała, moja Hania się uparła, że mamo, weź to, weź to, jest jeszcze fajniejsze niż to, co a tu jest taka fajna czacha. Taka, wiecie, jak mi się to kojarzy z Harrym Potterem, jak tam na półkach różne takie stoją dziwactwa. No to u mnie na półce będą stały takie dwa dziwactwa. Oczywiście kupiłam sobie kubeczek z tego roku, bo tamte kubeczki pobiłam. To były dokładnie tak jak ten, tylko nie było tego srebra tutaj. I tak samo są pumpkiny, te pumpkiny, jak to się mówi? Nie pumpkiny, tylko dynie, ale mają też to taki jakby tutaj srebrny, taki właśnie lekko pobrudzony ten. Także kociołek jest jeszcze ładniejszy niż ten poprzedni, bo jest właśnie w srebrze. O, tutaj mamy następne dwa. Tutaj mam jeszcze jedną tą, jeszcze jeden ten na drzwi, ale to muszę Wam pokazać. Tu otwierałam, zobaczcie, jak to wygląda i zasłoniłam tutaj to, jak to wygląda. O, taki zamek, taki też mi się z Harrym skojarzył, taki bardzo skromny, raczej haunted house oczywiście. O, i zobaczcie, to jest taka folia. I on się po prostu przykleja tak jakby do drzwi, przyczepia, czy taśmą dwustronną, czy czymś. Także też fajnie, bo będą na więcej niż rok.
Ja z tamtego roku mam na kibelek taką nakładkę, mam jakieś takie gumowe na okna, pamiętam. No coś tam dużo z tamtego roku nam zostało, także będzie tego w tym roku więcej. Kurde, zaraz to zniszczę. Dobra, za chwilę to zrobię, bo tu trzymam tyłkiem po prostu, żeby mi nie spadł na podłogę to reklamówka. To jest Hani kubek. Mi się skojarzył, słuchajcie, ten kubek z kubkami, nie wiem, czy jedziecie do takich lądków zdrojów i takich uzdrowiskowych miejsc. One są takie właśnie takie perłowe. Tak średnio mi się spodobało, ale Hania sobie go wzięła. To jest trzeci. Tutaj mamy jeszcze taką fajną, to jest fajna, taki fajny ma kształt, taka czacha. I tutaj będzie oczywiście jakiś light. Ja dziś miałam takiego, wiecie, wiecznego tea lighta, takiego elektrycznego też. Więc tu będzie stał, może, nie wiem, może między tymi będzie gdzieś stał, albo obok tych, zobaczymy. I jeszcze co my tu mamy? Hania <laughs> się na to uparła, to też raczej nie w moim stylu, no ale mówi, mama, takie fajne balony będą wisiały. No dobra, niech to będzie. Szału nie ma, ale będzie wesoło przynajmniej. No bo Hania ma urodziny w Halloween, więc tutaj trochę jakby dyktowała mi, co jeszcze by chciała. I też chciała tutaj te dwa nietoperze. Oczywiście no, wykonanie pozostawia wiele do życzenia, bo tutaj ten klej gdzieś tam wystaje, ale zawsze to można jeszcze czymś przykryć, także sobie ulepszyć. Zwłaszcza my, które mamy tutaj, ten wygląda lepiej, ten troszkę gorzej, no ale takie fajne wiszące i one, nie, to jest plastik, myślałam, że to się wygina, bo to jeden jest tak w tą stronę wygięty, drugi w drugą, ale na ścianie wyglądają bardzo sympatiko. No i mamunia sobie jeszcze kupiła do tych rogów, kupiłam sobie jeszcze czokera na szyję. Myślałam, żeby to wykorzystać w jakimś projekcie, bo tak jest ładne, ale chyba sobie zostawię. Wzięłam sobie rajstopy. W tamtym roku nie zdążyłam. Wzięłam sobie te kościotrupskie, bo tak mi się wydawało najbardziej halloweenowe. Te też są fajne, ale chciałam takie, wiecie. Mam taką po prostu sukienkę zwykłą, taką panterkę i te sobie założę i te rogi i będzie przebranie jak znalazł. No i nie kupowałam jeszcze słodyczy. Słodycze kupimy za chwilkę, już będzie bliżej ten, ale Hania chciała wziąć te lizaki, żeby jej nie wykupili urodzinowe. No i wzięłam takie te czekoladowe. A po prostu chapnęłam i jak te wzięłam, to pomyślałam sobie, po co ja w ogóle kupuję te słodycze, to się później kupi. Także je odstawiłam. Więc to są moje zakupy z tego roku, także dojdą do pozostałych z zeszłego. Oczywiście pokażę Wam, jak to wszystko już będzie ozdabiane. My w tym tygodniu z Hanią będziemy ozdabiać, nie w tym, tylko przyszłym, bo w tym jeszcze nie dam rady prawdopodobnie, więc w przyszłym tygodniu. No i te 3 tygodnie, 2 z hakiem, ten halloweenowy vibe będzie w domu. Także tak to wygląda, tak wygląda moje Halloween. No i cóż, będziemy robić różne projekty. Pokażę Wam taki sneak peek jednego. Zobaczcie, nie wiem, czy pamiętacie, jak pokazywałam Wam te czachy, które kupiłam w Tedim. To ja sobie na przykład z jednej czachy zrobiłam takie coś. <laughs> Także będą różne projekty w tym Halloweeku, zobaczycie.
No, także serdecznie Was zapraszam. Przypominam, Halloween to jest ostatni tydzień przed Halloweenem. Tu Wam zapiszę, bo dokładnie nie pamiętam tych dat. W każdym razie codziennie o godzinie 24:00, czyli w nocy, będzie się pojawiał film. Film właśnie taki mały, tutaj będą tutorial, będzie kartkowy, będą tutoriale z HDF-ki, będzie właśnie ta czacha, co z nią, tam dalej jeszcze zrobiłam niewiele, ale jeszcze coś zrobiłam. Będzie ten Haunted House, będzie właśnie wydrążanie tej dyni, będzie ustranie mieszkania i jeszcze tam dwa projekty. Aha, będzie taka z Tima Holtza, taka do ozdobienia, no i coś tam jeszcze zobaczymy. Ja już paznokcie mam też halloweenowe. Tu mam z napisem Be Kind, a może tak powinnam powiedzieć, pokazać. Bardzo fajne. No i tu mamy, dzisiaj się moja Ewa męczyła nad moim pajączkiem <laughs> i to. Także nie mogę się doczekać już tego czasu. Uciekam, ja już sobie włączam muzykę halloweenową. Nie wiem, czy wiecie, że coś takiego jak muzyka halloweenowa. Jak macie Spotify'a, to wpiszcie sobie Halloween Party i tam są bardzo fajne piosenki z różnych bajek, z różnych tam filmów i tak dalej. I taki właśnie fajny, spooky klimat. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, serdecznie pozdrawiam. No i cóż, widzimy się z teamem ScrapKate w poniedziałek, w środę na live'ie i w kolejny piątek i w niedzielę w inspiracjach. W niedzielę pokażę Wam przyszłą, a nie, to jeszcze Wam nie powiem. Dobra, buziaczki, do zobaczenia. A, jedna uwaga, jak będzie Halloween, to innych filmów nie ma, także 7 filmów będzie codziennie się pojawiało, już nie będę dublowała. Oczywiście będzie live w środę, ten otwarty, i będzie live w poniedziałek, ale nie będzie już piątku i niedzieli, no bo w tym czasie pojawi się, znaczy tego dnia pojawi się też Halloween, więc nie będę tutaj dublować, bo tego będzie za dużo, bez sensu zupełnie. Także taka jeszcze uwaga. Dobra, idę sobie zrobić moją kawę z dynią. Buziaczki, do zobaczenia, pa!
Jeśli podoba Ci się na moim kanale, to serdecznie zapraszam do wsparcia kanału. Można to zrobić na dwa sposoby, klikając klawisz Wesprzyj lub Podziękuj. Jeśli chcesz otrzymywać regularnie informacje o moich nowych filmach, to koniecznie zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia.